Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kingston. I to, co teraz widzicie, jest to prawdopodobnie mój pierwszy let's play na tym kanale z gry Dead Rising dwa. Jak widzicie. Ok, naciskamy od razu start. Może na sam początek wejdę w opcje i pokażę wam, jakie są ustawienia. Ba, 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 ba. Dobra. Rozpocznij grę, już trochę tutaj pograłem, ale zaczniemy oczywiście od nowa. Ładowanie. No to czekamy chwilkę. Gra mi się naprawdę, powiem wam, bardzo podoba. Jest bardzo ciekawa, ze względu na to, że lubię gry z zombie. Dobra, na razie nic nie będę gadał i obejrzyjmy to wstęp do tej gry.
Hey, hey! You're on in two minutes, Mister Green.
My name's Chuck.
Yeah, yeah. Look, I need you to sign this release form before you go out there. Oh, and, uh, don't forget to include your next of kin.
Her name is Katie. Can you take her somewhere safe?
Yeah, I'll take her to the green room.
Go with the nice man, Katie. Don't worry. I won't be long.
Hey, buddy. I heard you lost your wife in Vegas. I guess you suck at killing zombies, otherwise she'd still be around!
Save it for the show, shithead.
Zombies took our Willamette. They took our Las Vegas. But tonight, America, we're going to get a little payback. Welcome, everyone, to Fortune City, Nevada, America's entertainment playground. And now, it's time for America's most dangerous game show. It's time for Terror is Reality! And here's your host, Tyrone King!
Well, America, are you hungry for a little terror? Because tonight, we're gonna give it to you. I've been poking these zombies all week, and man, are they pissed. <laughs> Our contestants are almost ready, so let's send them a little message. You gotta be willing to risk it all if you're ever really gonna.
Dobra, na sam początek a wejdziemy sobie szybko i ściszymy trochę dźwięki z gry. Tyle chyba wystarczy. Dobra, i teraz musimy ym, zabić jak najwięcej zombie, żeby zdobyć pierwsze miejsce. Jak będziemy mieli pierwsze miejsce, dostaniemy więcej pieniędzy. Dlatego postaramy się je dostać. Dobra, zaczynamy.
Uhu, ale zombiaków, masakra. Fajne piły mam przymocowane. Dobra, na razie wygrywam. Jest dobrze. Drift. Tak jakby. Strasznie dziwnie się prowadzi tutaj ten motor, powiem wam. Dziwny jest model jazdy. Kurde, są już blisko mnie. Fuck. Dobra, tu ich jest dużo. Ło! Ja pierniczę, jeszcze przegram. Kurczę mać. Uhuhu! O, ale zombiaków! Masakra. A, wygramy to, dobra. Pierwsze miejsce. Zaczepiście. Dobra, zobaczymy, co teraz się będzie działo. Podium.
Let's wipe them off and hose them down. Let me hear it, people. And show some love for our winner tonight. He's a hero.
Chuck Green.
He's Chuck.
Bardzo dobrze.
He risked it all, and now he's taking home the big money.
I was hoping for a better ride from you, Chuck.
A idź ty.
But maybe you just don't know how to handle tight curves.
Pisto ty. Dawaj kasę.
We just getting started, people. The carnage is just beginning. So right now, let me hear you make some noise.
O, jak bije, brawo. Oj, oj, oj. Nie zestraj się. Zapisz grę odwiedzając toaletę. <laughs> Spoko. Teraz zapiszemy sobie grę i skończymy chyba. Ale musimy znaleźć tą zasraną toaletę. Dobra, tutaj jeszcze mamy jakiś filmik.
This seems to have only compounded the problems which have been linked to the beef shortage in local areas. The zombie rights group Cure is in the news again. The protest group has shown up in the adult playground of Fortune City, which was chosen as the site of the latest installment of the pay-per-view game show, Terror is Reality.
<laughs> No to ładnie.
Protest just compounds the problems of the game show, which has been plagued recently by tumbling ratings and controversy. Cure was on the site of the show to display their opposition to what they call the unethical treatment of zombies. Stacy Forsyth, the leader of the Nevada branch of Cure, had this to say.
Let our government know we will not stand for their systematic neglect of the infected.
Mhm.
We must take drastic action now!
Public opinion is mixed on the group's views, which are sometimes seen as radical.
This is a joke, right? Why would you want to save those things?
Racja. <laughs>
Stay tuned. Coming up right after the break, we've got weather and sports.
Doesn't feel very good, does it? I lost my family in Willamette. I'd rather just have them back. Hey, do you know where the green rooms are?
Yeah, take the elevator up a floor and then straight down the hallway. You can't miss it.
Jaki golasek. Przedmioty z ikoną klucza, coś tam, coś tam. Chuck musi znaleźć drogę do Katie w garderobie. Użyj strzałki pomocy, by znaleźć drogę do Katie. Dobra. Nagroda, okej. Ile? dziesięć tysięcy. No to dobrze mówiłem. Zamkniemy te drzwi, czekaj, gdzie ja jestem? Okej, idziemy tędy. Idzie Racing. Musimy teraz dostać się do garderoby, żeby odnaleźć Katie. Ale to... Um, to będzie w następnym odcinku. Teraz sobie przyjdziemy do toalety, zapiszemy sobie grę. Przejrzyjmy się jeszcze w lusterku. Dobra, wszystko jest pięknie. No. Do której toalety wchodzimy? Tutaj może być. Dobrze, zapisujemy grę. A gra została zapisana. Jeżeli podoba wam się seria z tej gry, jeżeli ją znacie, jeżeli jej nie znacie, możecie wejść na jakiś gameplay i zobaczyć, co będzie później. Jeżeli wam się podoba, to wiecie, łapkujcie w górę. Jeżeli wam się nie podoba, no to łapkujcie w dół. Oczywiście piszcie w komentarzach, co wam się nie podoba, żebym wiedział, żeby w następnym odcinku to naprawić. Dobra, z tej strony byłoby na tyle. Na razie trzymajcie się i cześć!